Kto zrobił remont silnika? Nazywam się Piotr Walasek, przyjechałem z Warszawy. Renault Megane 2007 rok w wersji R26, czyli takiej dosyć topowej jak na ten model. Seria 225 koni, teraz delikatnie dłubnięty na 200, może 50-60. Zawieszenie, odelżenie. Ja go już kupiłem w zasadzie tak jak jest. No niestety, jak to z zakupami, trzeba było wyremontować silnik. <laughs> Więc dzisiaj jest premiera, świeżo po remoncie, trzecia sesja, oszczędzany, żeby go troszeczkę rozgonić, rozhuśtać na torze. Dlaczego Meganka? Bo jest szybsza. <laughs> Kto zrobił remont silnika? Remont silnika zrobiła firma LPG Polonia, która specjalizuje się w transporcie, ale również w naprawach, serwisach pojazdów.